Sponsorami programu Golf Pasja i Sport są Binowo Park, organizator turnieju World Golfers Championship Poland oraz jego partnerzy. Witamy Państwa w kolejnym odcinku magazynu Golf Pasja i Sport. Dziś będzie elegancko i klasycznie, bo z naszą kamerą wybraliśmy się do Gradi Golf Club na turniej D H L Retro Cup. Gościem specjalnym będzie Stanisław Szelc z kabaretu Elita. Zapraszamy do oglądania. W dniach czternastego i piętnastego września dwa tysiące trzynastego roku na leżącym nieopodal Wrocławia polu Gradi Golf Club odbyła się trzecia edycja turnieju D H L Retro Cup. Tutaj kluczowym elementem była nie tylko sportowa rywalizacja, ale także oryginalny strój w stylu retro. Skąd się jednak wziął pomysł, aby cofnąć się w czasie i zagrać w golfa w takich strojach?
Pomysł jest bardzo stary. Na całym świecie jest rozgrywany taki cykl turniejów. No, chcieliśmy też to wprowadzić w Polsce. Jak widać, udało się. Trzy lata temu rozpoczęliśmy i teraz bardzo ten turniej fajnie się tutaj przyjął na polu Gradi.
Dobrze, a czy strój retro jest obowiązkowy?
Oczywiście, że strój retro jest obowiązkowy. Wszyscy bardzo, bardzo podporządkowują się temu. Już w tej chwili trwa nawet wyścig na najlepszy strój, na najładniejszy strój. Są przyznawane za to też specjalne nagrody i wszyscy bardzo chętnie przebierają się zarówno na turniej golfowy, jak na imprezy towarzyszące, czyli bal wieczorny.
A kto mógł wziąć udział w turnieju i jak ocenia pan frekwencję?
No, jestem zdziwiony tak dużą frekwencją przy tak kiepskiej pogodzie wczoraj. E, Turniej jest dla osób zaproszonych, dla naszych członków klubu, dla osób, które do nas tutaj przyjeżdżają, współpracują z nami, jak również dla gości sponsorów, no bo oni są tutaj bardzo, bardzo ważni. I wzięło udział w tym turnieju sto bodajże siedem osób. No, przez deszcz wczorajszy niestety nie wszyscy dograli do końca, ale frekwencja jest naprawdę bardzo fajna.
Dobrze, a jakie przygotowaliście dodatkowe atrakcje na ten turniej?
Na pewno dodatkową atrakcją jest rozegranie najdalszego uderzenia zabytkowym kijem. Rozegranie dołka również takim starym zabytkowym kijem. Jest przewidziany, tak jak już wspomniałem, konkurs na najlepsze ubranie dla pani, dla pana.
A jakie dodatkowe nagrody przygotowaliście? W sensie, jakie nagrody mogą dostać, oczekiwać golfiści w tym turnieju?
No, nagrody są różne, są to niespodzianki, na pewno są przepiękne puchary, ręcznie robione ze szkła oraz z metalu, przywiezione tutaj z daleka do nas. Na, na pewno każdy taki puchar bardzo chętnie postawi sobie w domu i będzie to wspaniała pamiątka.
Dobrze, a powoli dobiega końca tegoroczny sezon golfowy. Czy rok dwa tysiące trzynasty jest udany dla Gradi Golf Club?
Jest to bardzo intensywny sezon dla nas. Ten sezon jeszcze się dla nas nie skończył, cały czas trwa. Za chwileczkę Mistrzostwa Regionów, potem mamy mistrzostwa naszego klubu oraz wielu klubów zaprzyjaźnionych, które do nas tutaj przyjeżdżają. Sezon będzie na pewno trwał prawie że do końca listopada. Jeżeli chodzi o turnieje, mamy nadzieję, że nas pogoda jakoś nie zaskoczy. No, przyszły sezon zapowiada się jeszcze bardziej intensywnie, jeszcze nowe turnieje, nowe wyzwania przed nami, więc myślę, że będzie bardzo, bardzo atrakcyjny.
Po turnieju pałac Brzeźno jak zwykle po królewsku ugościł wszystkich golfistów, zapewniając szereg atrakcji, a zabawa w stylu retro trwała do późnych godzin nocnych. Gwiazdą wieczoru był Stanisław Szelc, z którym nasza reporterka zamieniła kilka słów.
Ja może naprzód zdejmę kapelusz, bo pobyt w pałacu zobowiązuje, więc nie będę mówił w kapeluszu na głowie. Zresztą włos mi z głowy nie spadnie, jak widać. Co ja sądzę o golfie? Ja myślę, że to bardzo jest piękna i bardzo mm, urozmaicona gra, bo ona nosi w sobie elementy po pierwsze troszkę turystyczne, bo trzeba się nachodzić, a po drugie no, człowiek w sobie e, wykształca zdolność trafiania małym przedmiotem do małego otworku. No, myślę, że ja na razie jestem na tym etapie, także mogę tylko tak teo, teo, te, teoretyzować, ale wielu moich znajomych gra i, i chwali się bardzo, więc chyba też zacznę chodzić, zwłaszcza że ja jestem w tym wieku, że lekarz kazał mi dużo chodzić. A skoro mam po, połączyć to z jakąś grą sportową, to element medyczny, element sportowy, bardzo dobry pomysł.
Czyli mogę rozumieć, że gra pan w golfa, a jak nie, to dopiero pan chce na pewno zacząć w przyszłości, wiąże pan z tym przyszłość, tak?
Ja z przyszłości nie, nie wiążę tylko z golfem, ale to bardzo dobry pomysł, zwłaszcza że tak jak widziałem, to bardzo mili, eleganccy ludzie tu przychodzą i e, teren jest fantastyczny, bo, bo na razie tylko tak suchą zaprawę odbyłem, przeszedłem sobie pieszo. E, no to pewno trudna gra, ale ja mam taki jakiś dar, ja, ja w przeszłości byłem sportowcem, nie, nie golfistą, ale uprawiałem sporty różne. W związku z tym myślę, że sobie dam radę z tym sportem w sumie No nieskomplikowanym, no ja nie znam zasad jeszcze, także mi się może wydaje, że to jest nieskomplikowane. Tak jak mi się wydawało, że wiem, na czym baseball amerykański polega. Do tej pory nie wiem, na czym polega. Wiem, że tylko takie ogromne goryle biegają okratowane i się przewracają na ziemię. Myślę, że w golfie jest o tyle to przyjemne, że nie trzeba się przewracać na ziemię, tylko człowiek chodzi sobie. No.
Dokładnie. A mam takie pytanie, co pan sądzi tak naprawdę o idei zrobienia turnieju w stylu retro? Czy to jest zabawne, czy z kolei no, turniej jak turniej?
To jest zabawne. Ja uważam w ogóle, że nie tylko stroje retro, ale i architektura w stylu retro i wyposażenie mieszkań w stylu retro. Ja pamiętam, wie pani, przed laty, jak bardzo modne były tak zwane meblościanki Kowalskiego i wtedy się wyrzucało z domów, może nie zabytkowe meble, tak zwane antyki to się nazywało, ale rzeczywiście stare, piękne meble z lat dwudziestych i cały kraj był zabudowany tymi koszmarnymi ściankami Kowalskiego. I ja się bardzo cieszę, że wróciła moda na retro, bo retro to nie tylko piękny styl, ale i solidne wykonanie, bo to jednak w większości jest ręczna robota, a teraz wszystko się robi w, tak, w fabrykach i to jest takie, straciło indywidualny charakter, no, a retro jest jednak bardzo indywidualnym stylem i, i ogromnie mi się podoba, ogromnie.
Kolejny raz z rzędu sponsorem tytularnym turnieju była firma D H L Global Forwarding, która widzi wiele korzyści ze wspierania golfa.
Global Forwarding tak naprawdę e, zainwestował, wspiera golfa od sześciu siedmiu lat, e, gdyż wierzy, że jest naprawdę, golf jest, jest, jest również sukcesem do biznesu i wielu z naszych klientów grało wcześniej w golfa, niemniej jednak my również organizujemy szkółki golfowe, których wciągamy coraz większą ilość klientów w ten wspaniały sport, jakim jest golf. Także uważamy, że to jest również wspaniała droga do biznesu, do tego, żeby na polu golfowym spokojnie, w, w fajnych warunkach porozmawiać o biznesie.
Jednym z kluczowych partnerów turnieju był również Noble Bank, który zawsze i wszędzie jest ze swoimi klientami, również często będącymi golfistami.
Generalnie szalenie się cieszymy, że trzeci raz z rzędu możemy uczestniczyć w tej imprezie. Jest to pewnego rodzaju powiązanie tego, co my robimy, tego, co my robimy na co dzień z tym, co jest tutaj, czyli pewnego rodzaju łączenie i przyjemności i biznesów. To jest pierwsza rzecz. Fajnie, że ludzie z pewnego rodzaju grona mogą się spotkać w zupełnie innych ramach niż na co dzień, czyli odciąć się od pewnych rzeczy, które ich na co dzień denerwują, męczą, I skupić się tylko i wyłącznie na pewnego rodzaju pasji, jakim jest golf, tak? Dlatego tutaj po raz kolejny spotykamy się.
A na koniec oddajemy czas antenowy uczestnikom turnieju, których pytaliśmy o to, co sądzą na temat turnieju w stylu retro oraz skąd wzięli swoje wyjątkowe stroje.
Jak podoba się panu idea turnieju retro?
Wspaniała. Jestem trzeci raz i za każdym razem e, odkrywamy coś nowego.
No ten turniej to już trwa trzy lata, także idea jest słuszna i skuteczna. Jak najbardziej przydatna i promująca golfa. Ja miałem zaszczyt grać w pierwszym turnieju trzy lata temu, a od ubiegłego roku i w tym roku byłem starterem tego turnieju. Same miłe wspomnienia i same miłe wrażenia.
No, świetna idea, w ogóle rewelacja po prostu.
Fajnie można przenieść się w te czasy z lat dwudziestych.
Więcej klubów powinno to robić.
I taki pomysł na, na retro jest doskonały. Wszyscy, myślę, doskonale się bawią. Jest to jakaś tam frajda, no. Jest, gra się w golfa, tylko trochę inaczej.
Coś rewelacyjnego. Jesteśmy dzisiaj trzeci raz na tym turnieju i jest co roku coraz lepiej.
I myślę, że jest to pewien, pewna propagacja golfa wracająca do korzeni i odnosi pozytywny skutek.
To jest fajne, bo można powymyślać różne stroje, takie niecodzienne.
Oprócz przyjemności takiej sportowej, to właśnie ta atrakcja dobrego ubioru, przygotowania, całej oprawy. Fantastyczna zabawa.
Skąd pomysł na dobranie takich przecudownych ubrań?
W dużej mierze inwencja twórcza, troszeczkę własna, ale między innymi też sponsorzy dbają o to, żeby, żeby jednak to wyglądało przekonująco.
To, co było w domu i się nadawało, żeby było stylizacją starego ubioru golfisty, założyłem na siebie i udało się.
Proszę pani, ja jestem takim Nikiforem golfowym i próbuję realizować swoje pasje poprzez ten właśnie wymiar zrobienia bolo golfowego. To jest mój patent, który zrealizowałem właśnie na turniej Retro Golf.
I na tym kończymy relację z D H L Retro Cup dwa tysiące trzynaście. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy za tydzień na kolejny odcinek programu Golf, Pasja i Sport. Sponsorami programu Golf Pasja i Sport są Binowo Park, organizator turnieju World Golfers Championship Poland oraz jego partnerzy.